Matura 2023. Matematyka, poziom podstawowy. Zadanie numer 13. W tym zadaniu pokazano wykres pewnej funkcji liniowej. Mamy stwierdzić, czy współczynniki a oraz b z równania kierunkowego tej funkcji są większe czy mniejsze od zera. Zacznijmy od funkcji liniowej, która ma najprostsze równanie kierunkowe, czyli y równe x, i od bardzo podobnego równania y równe minus x. W równaniach tych dwóch prostych współczynnik b jest równy 0. W ogóle nie występuje, a wykresy tych dwóch linii prostych przechodzą przez początek układów współrzędnych. No i teraz zauważmy, że jeżeli funkcja liniowa jest rosnąca, to współczynnik stojący przy x jest dodatni. A jeżeli funkcja jest malejąca, to współczynnik a jest ujemny. Funkcja jest malejąca wtedy, gdy idąc od lewej strony do prawej, widzimy, że funkcja idzie z góry w dół. No i odwrotnie funkcja jest rosnąca, kiedy idąc od lewej strony do prawej, funkcja idzie w górę. No to funkcja, którą mamy na rysunku pokazanym w treści zadania, to jest funkcja malejąca, czyli jej współczynnik jest na pewno mniejszy od zera. Czyli już wiemy, że współczynnik a naszej funkcji jest na pewno mniejszy od zera. To jest ten przypadek. A teraz współczynnik b. Spójrzmy na taki rysunek. Mamy tutaj znowu linię prostą o równaniu y równe minus x. Do wykresu tej linii prostej dodano jeszcze dwa inne wykresy. Jeden biegnie powyżej początku układów współrzędnych, a drugi poniżej. Ten, który biegnie powyżej układów współrzędnych, ma równanie y równe minus x plus 2. Na przykład plus 2, bo tak ustawiłem te wykresy. Ten drugi, który biegnie poniżej, ma równanie y równe minus x minus 2. Czyli jeżeli wykres biegnie powyżej początku układów współrzędnych, to jego parametr b, jego współczynnik b jest dodatni, a jeżeli biegnie poniżej, to b jest ujemne. Na rysunku podanym do treści zadania wykres biegnie powyżej początku układów współrzędnych, czyli to jest przypadek, kiedy b jest większe od zera. No to z tego, co ustaliliśmy, a jest mniejsze od zera, natomiast b jest większe od zera. Pasuje to do odpowiedzi C.
Zadanie numer 14. Jednym z miejsc zerowych funkcji kwadratowej f jest liczba minus 5. Pierwsza współrzędna wierzchołka paraboli, będącej wykresem funkcji f, jest równa 3. Mamy podać wartość drugiego miejsca zerowego. Spójrzmy na taki poglądowy rysunek. Nie wiemy i nie potrafimy ustalić na podstawie treści zadania, czy wykres tej funkcji f to jest parabola z ramionami skierowanymi do góry czy w dół. Ale akurat nie ma to tutaj znaczenia, więc powiedzmy, że narysujemy tą parabolę z ramionami skierowanymi do góry. Ta parabola ma mieć dwa miejsca zerowe. To oznacza, że przecina oś x w dwóch punktach, no i współrzędne x tych punktów to są właśnie nasze miejsca zerowe. Wierzchołek paraboli ma taką współrzędną x, która leży dokładnie po środku miejsc zerowych, czyli jest średnią arytmetyczną tych miejsc zerowych. No i teraz zobaczmy, jak to wygląda na konkretnych liczbach. Mamy miejsce zerowe równe minus 5 i mamy wierzchołek paraboli dla x równego 3. No to odległość pomiędzy minus 5 a 3 mierzona wzdłuż osi x to jest 8. Jeżeli teraz odmierzymy tę samą odległość od współrzędnej x równe 3 wierzchołka paraboli, no to drugie miejsce zerowe wyjdzie nam dla x równego 11. W takim razie prawidłowa odpowiedź to odpowiedź A. Zadanie numer 15. Ciąg AN jest określony podanym wzorem dla każdej liczby naturalnej n większej lub równej 1. Mamy podać wartość czwartego wyrazu tego ciągu. Żeby obliczyć wartość czwartego wyrazu ciągu, podstawiamy czwórkę pod n do wzoru naszego ciągu. Mamy 2 do potęgi czwartej razy w nawiasie 4 plus 1. 2 do potęgi czwartej to jest 16, no i w nawiasie mamy 4 plus 1, czyli 5. 16 razy 5 jest równe 80. W takim razie prawidłowa odpowiedź to odpowiedź D. Zadanie numer 16. Trzywyrazowy ciąg 27, 9, a minus 1 jest geometryczny. Mamy wskazać wartość liczby a.
Jeżeli mamy trzy kolejne wyrazy ciągu geometrycznego, to dla nich obowiązuje zależność, którą można znaleźć w tablicach matematycznych. Mianowicie, środkowy wyraz takiej trójki podnosimy do potęgi drugiej i wynik jest równy wynikowi mnożenia pierwszego i trzeciego wyrazu z tej trójki. No u nas to będzie 9 do potęgi drugiej równe 27 razy w nawiasie a minus 1. Podzielmy przez 9 obydwie strony naszego równania. Wtedy po lewej stronie zamiast 9 do potęgi drugiej mamy po prostu 9, a po prawej stronie zamiast 27 mamy 3. Możemy jeszcze podzielić obydwie strony tego równania przez 3, a następnie dodać jedynkę. Wychodzi na to, że a jest równe 4, co pasuje do odpowiedzi C. Zadanie numer 17. Pan Stanisław spłacił pożyczkę w wysokości 8910 zł w 18 ratach. Każda kolejna rata była mniejsza od poprzedniej o 30 zł. Oblicz kwotę pierwszej raty. Oznaczmy tą pierwszą ratę jako A1. Druga rata, A2, jest mniejsza od tej pierwszej o 30 zł, czyli A2 to jest A1 minus 30. Trzecia rata jest mniejsza od drugiej też o 30 zł. Podstawmy do tego równania zamiast A2 wyrażenie A1 minus 30. No to możemy to zapisać jako A1 minus 2 razy 30. Celowo nie wymnażam tutaj liczb 2 i 30, zaraz będzie widać dlaczego. Czwarta rata. Czwarta rata to jest trzecia rata minus 30. No i jeżeli zamiast A3 podstawimy tutaj wyrażenie na trzecią ratę, no to dostaniemy A1 minus 3 razy 30. Widać tutaj pewną regularność, to znaczy każda rata to jest A1 minus pewna liczba razy 30. Przy czym ta pewna liczba to jest numer raty minus 1. No dla A4 mamy tam minus 3 razy 30. No to jakby wyglądał taki ogólny wzór na n-tą ratę. AN równe A1 minus n minus 1 razy 30, gdzie n to jest numer kolejnej raty. Zapiszmy to w ten sposób, że minus postawimy obok 30. No i to, co żeśmy dostali, to jest nic innego jak wzór na ciąg arytmetyczny, przy czym w tym ciągu arytmetycznym różnica wynosi minus 30.
To nam się przyda. W tablicach matematycznych mamy dwa wzory na sumę pierwszych n wyrazów ciągu arytmetycznego. Możemy wykorzystać ten drugi wzór, będzie prostszy, bo w nim pojawia się, jeżeli chodzi o wyrazy ciągu, tylko a1. No a my mamy właśnie to a1 obliczyć. Dlaczego ten wzór nam się przyda? Ano dlatego, że my wiemy, ile wynosi suma pierwszych 18 wyrazów. No bo w treści zadania podano, że 18 rat dało razem 8910 zł. A teraz wykorzystajmy wzór, ten drugi wzór na sumę pierwszych n wyrazów ciągu arytmetycznego. Podstawiamy do tego wzoru pod n liczbę 18, pod r podstawiamy minus 30, no i mamy wyrażenie, które można tutaj jeszcze uprościć, to znaczy 18 i dwójkę z mianownika można skrócić i dostaniemy wtedy 2a1 minus 17 razy 30 i poza nawiasem razy 9. To nam daje równanie 2a1 minus 17 razy 30 razy 9 równe 8910. Tutaj jedyną niewiadomą jest a1, no to wystarczy to równanie rozwiązać. Dzielimy obydwie strony przez 9. 17 razy 30 daje 510. Dodajemy te 510 do obydwu stron naszego równania i na koniec dzielimy obydwie strony naszego równania przez 2. Dostajemy a1 równe 750. No i to jest właśnie kwota pierwszej raty, czyli to, co mieliśmy obliczyć. Zadanie numer 18. Mamy podać wartość tangensa kąta alfa. Ten kąt alfa jest pokazany na rysunku dołączonym do treści zadania. No i sytuacja pokazana na rysunku pasuje do definicji funkcji tangens, którą można znaleźć w tablicach matematycznych. Kąt alfa ma swój wierzchołek w początku układów współrzędnych, jedno ramię pokrywa się z dodatnią półosią x, no a drugie ramię przechodzi przez punkt P o znanych współrzędnych. Definicja tangensa dla takiej sytuacji to jest y dzielone przez x, gdzie y i x to są współrzędne punktu P pokazanego na rysunku. Czyli dla naszego punktu P mamy współrzędną x równą minus 3, współrzędną y równą 1. Wstawiamy to do tego równania wynikającego z definicji funkcji tangens i mamy tangens alfa równy minus 1 trzecia. Pasuje to do odpowiedzi D.
Zadanie numer 19. Mamy wskazać, czemu jest równe wyrażenie podane w treści zadania. No oczywiście chodzi tutaj o odpowiednie przekształcenie tego wyrażenia. Mamy tutaj sumę dwóch wyrażeń z funkcjami trygonometrycznymi. W jednym i drugim wyrażeniu mamy sinus kwadrat alfa. No to wyłączmy ten sinus kwadrat alfa przed nawias. W nawiasie zostanie nam wtedy z pierwszego wyrażenia sinus kwadrat alfa, a z drugiego cosinus kwadrat alfa. To, co mamy w nawiasie, to jest tak zwana jedynka trygonometryczna i dla dowolnego kąta to wyrażenie jest równe 1, czyli cały nawias jest po prostu równy 1. W takim razie nasze wyjściowe wyrażenie jest równe sinus kwadrat alfa, no i pasuje to do odpowiedzi A.